No cześć, witajcie kochani. Słuchajcie, jajka uwielbiam pod każdą postacią. Dzisiaj zrobię z jajek muffinki jajeczne. Zapraszam. Do przygotowania tych pysznych muffinek potrzebować będę dwanaście jajek. Tutaj mam jedną małą cebulę pokrojoną, ale możecie też dać dwie małe szalotki, sto czterdzieści gramów pokrojonego salami, dwie łyżki zielonego pesto, sto siedemdziesiąt gramów startego sera cheddar, sól i pieprz do smaku. Teraz do jajek wkładam pesto, sól i pieprz do smaku i teraz słuchajcie, całość dokładnie mieszam. Ok, tu już nam się składniki połączyły. Teraz do każdej muffinki nakładam cebulę. Teraz nakładam salami. Teraz do każdej wlewam jajko. I mamy tutaj już ponalewane jajeczko. Ok, teraz muffinki, słuchajcie, posypuję serem z wierzchu, startym. Ok, i teraz muffinki, słuchajcie, lądują w piekarniku nagrzanym do stu siedemdziesięciu stopni na jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Muffinki się upiekły i wyjmuję je z piekarnika. Muffinki mamy gotowe, jeszcze są gorące, dopiero z piekarnika wyjęłam. Słuchajcie, robi się je bardzo szybko. Możecie je sobie zrobić, nie wiem, na pierwszy posiłek, na przykład jakiś podwieczorek, czy na jakąś przekąskę, czy też na przykład, słuchajcie, jak macie niezapowiedzianych gości, na szybciutko. Łączycie składniki, cebula, jakieś wędlinka, wcale nie musi być salami, tylko jakaś wasza ulubiona wędlina. Mieszamy jajka, zalewamy do piekarnika i gotowe. Smacznego Wam życzę i do zobaczenia niebawem.